Życie Najświętszej Maryi Panny według objawień błogosławionej Anny Katarzyny Emmerich. Przybycie świętej rodziny do Betlejem. Czyta Piotr Wiśniewski. 3 mile dzieliły jeszcze naszych świętych od celu podróży. Zszedłszy z drogi wiodącej na północ, skierowali się teraz ku zachodowi. Zatrzymali się pod drzewem. Najświętsza Panienka, zsiadłszy z osiołka, poprawiła swoje ubranie, po czym razem z Józefem udali się do wielkiego domu o kilka kroków od miasta. Dom ten starożytny, z licznymi budynkami i dziedzińcami, na których stały namioty, należał do królewskiego rodu Dawida. Później odziedziczył go ojciec Józefa. I w tym czasie jeszcze mieszkali w nim jego krewni i znajomi, lecz udawali, że go nie znają i traktowali go jak cudzoziemca. Obecnie rzymscy urzędnicy zbierali tutaj podatki. Józef, prowadząc osła za uzdę, stanął w tym miejscu z Najświętszą Panną, gdyż wszyscy podróżni musieli tu odebrać zezwolenie, bez którego żaden obcy nie mógł wejść do miasta. Pytano Józefa o jego pochodzenie, a po zbadaniu pergaminów porozwieszanych na ścianie, odczytano dwa zawierające genealogię Józefa i Maryi. Wtedy dowiedział się Józef, że Maryja jako córka Joachima jest prawdziwą latoroślą szczepu Dawidowego. Józef spóźnił się nieco z zapłatą cła, lecz nie czyniono mu żadnego zarzutu. Pytano tylko o jego dochody. Odpowiedział, że nie ma żadnych posiadłości ziemskich, że żyje z pracy rzemieślniczej i z maleńkiego procentu, który mu wypłaca macocha. Wreszcie przyszła kolej na Maryję, ale jej o nic nie wypytywano i powiedziano Józefowi, że w ogóle nie musiał jej tutaj przyprowadzać.
Józef nadaremnie szuka mieszkania. Józef i Maryja dostali się do Betlejem przez zwaliska i zniszczoną bramę. Maryja została z osiołkiem na rogu jednej z ulic, a Józef w pobliżu szukał mieszkania, ale na próżno, ponieważ w mieście było pełno cudzoziemców. Powrócił więc i powiedział Maryi, że nic nie znalazł i muszą iść dalej. Na rogu następnej ulicy Maryja znowu się zatrzymała, a Józef chodził od domu do domu, lecz w żadnym nie chciano ich przyjąć. To się powtarzało wielokrotnie. Wszędzie miejsca były zajęte. Wszędzie świętego Józefa odprawiano z niczym. A Maryja musiała długo czekać. Wreszcie Józef powrócił smutny i rzekł do Najświętszej Panny: pójdźmy do innej części miasta. Tam niezawodnie znajdziemy schronienie. Poszli więc wąską ulicą, skąd widać było wolno stojące domy zabudowane na pagórkach. Lecz i tu wszystkie poszukiwania okazały się nadaremne. Przyszedłszy na przeciwległą stronę Betlejem, ujrzeli szopę pod wielkim rozłożystym drzewem. Józef urządził tam siedzenie, żeby Najświętsza Panna mogła odpocząć, a sam poszedł szukać mieszkania. Maryja czekała wsparta o drzewo. Miała teraz na sobie biały welon i takąż suknię, bez pasa, układającą się w szerokie fałdy. Przechodnie spoglądali na nią, nie domyślając się, że Zbawiciel świata tak blisko. W końcu Maryja, znużona długim czekaniem, usiadła pod drzewem, skłoniła głowę, a ręce złożyła na piersi. Ach, jak pokorna, cierpliwa i zdana na wolę Bożą była ta przeczysta dziewica. Kiedy wreszcie nadszedł święty Józef, nie miał pomyślnych wieści. Jego dawni przyjaciele ledwie raczyli go poznać. Zniechęcony zapłakał. A Maryja pocieszała go. Spróbował jeszcze w jednym miejscu, ale wspomniał o bliskim rozwiązaniu Maryi, przez co spotkał się z tym bardziej stanowczą odmową. Stroskany Z nieśmiałością oświadczył Najświętszej Panience, że wszystkie starania okazały się bezskuteczne, lecz że jest za miastem dobrze mu znana grota, gdzie często zachodzili pasterze ze swymi trzodami i że tam przynajmniej znajdą tymczasowe schronienie. Opis groty i żłóbka. Natura była budowniczym groty betlejemskiej. Ona ją wydrążyła iście po mistrzowsku w litej skale i tylko od strony południowej, gdzie ścieżka prowadziła na Dolinę Pasterzy, to ręka ludzka wzniosła mur. Zresztą niekształtnie ulepiony. Wejście główne od północy wiodło wąską drożyną do piwnicy, zaokrąglonej z jednej strony, a z drugiej trójkątnej i ciągnącej się do części wschodniej wzgórza. W ścianie od południa były trzy zakratowane otwory, a czwarty podobny w skropejeniu. I właśnie w części wschodniej tej groty naprzeciw wejścia znajdowała się Najświętsza Dziewica w chwili, kiedy z jej łona wynikła światłość świata. W południowej części groty był żłóbek, gdzie oddawano cześć dzieciątku Jezus. Żłób wydrążony w kamieniu służył do pojenia bydła. Wzdłuż drogi prowadzącej z groty do Doliny Pasterzy cieszyły oko domki wzniesione na wzgórzach, a na nizinie szopy kryte trzcinową strzechą. Na zachód od groty wyniosły pagórek łagodnie opadał ku dolinie porośniętej drzewami, krzakami i łąkami, przez które płynął strumyk. Na wschodnim zboczu znajdowała się inna grota, mieszcząca w sobie grób Machary, mamki Abrahama. Do tej to groty Najświętsza Panna często zachodziła z dzieciątkiem Jezus, a zwie się ona Grotą Mleczną. Józef i Maryja osiedlają się w grocie. Kiedy Józef i Maryja przybyli do groty, już zmierzchało. Oślica, która ich opuściła, gdy dotarli do rodzinnego domu Józefa, teraz wybiegła im naprzeciw, podskakując z radości. Maryja rzekła do Józefa: patrz, niezawodnie jest wolą Bożą, żebyśmy tutaj zamieszkali.
Józef pospieszył przygotować Najświętszej Pannie miejsce do siedzenia, by mogła odpocząć, zanim on uprzątnie grotę. Kiedy już wszystko zrobił, wprowadził Maryję, a ona usiadła na posłaniu. Józef przeprosił ją, że nie może służyć jej lepszym mieszkaniem, ale Maryja była bardzo zadowolona i uradowana. Z pierwszą chwilą nadchodzącego szabatu odmówili przepisane prawem modlitwy, a po wieczerzy Józef wyszedł do miasta. Wówczas Maryja uklękła, odprawiła wieczorne nabożeństwo i udała się na spoczynek. Józef powrócił późno, więc się pomodlił i zaraz położył się na swoim łóżku. Żydzi podczas szabatu w samo południe mają zwyczaj się przechadzać, więc Józef zaprowadził Najświętszą Pannę do groty Marachy, gdzie trwali na modlitwie i rozmyślaniu aż do końca szabatu. Maryja uprzedziła Józefa, że narodzenie dzieciątka nastąpi o północy, kiedy to właśnie minie 9 miesięcy od czasu, gdy ją pozdrowił anioł pański. Prosiła, by godnie uczcił przyjście na świat dzieciątka obietnic Bożych, poczętego w sposób nadprzyrodzony. Chciała też, by pomodlił się za nią i z nią za wszystkich, którzy odmówili im mieszkania. Józef zaproponował, by wezwać dwie pobożne, znajome niewiasty, lecz Maryja odpowiedziała, że nie potrzebuje pomocy. Józef urządził w grocie oddzielny pokoik dla Maryi. Żłóbek napełnił mchem i ziołami i przykrył kołdrą. Wtedy Najświętsza Panna oznajmiła mu, że godzina jej rozwiązania jest już bardzo bliska i prosiła, żeby poszedł się modlić. Józef przytwierdził jeszcze kilka lamp do sklepienia, a wchodząc do groty, spojrzał na Najświętszą Pannę, która klęcząc i modląc się na swoim posłaniu, miała oczy zwrócone ku wschodowi. Cała była otoczona światłem nadprzyrodzonym, które napełniło grotę. Patrzył na te płomienie, jak niegdyś Mojżesz na krzak gorejący. Lecz zdjęty świętą bojaźnią, usunął się do swego kącika i padł twarzą na ziemię.